Wszystkim! Z tej strony Elf TV. A dzisiaj będziemy... O, jesteśmy tutaj w jaskini. Patrzcie. I będziemy szukać diamentów. Nie wiem, wykopywać tego, to ja wykopię tego redstone'a. Będziemy szukać diamentów. A w aktualizacji 1.19 został dodany już Warden. Tylko że niestety u mnie go nie ma jeszcze. No bo ja gram na Minecraft na komórce, no i tam nie ma. Tutaj nie ma niestety, a szkoda. Chciałbym z nim tam pójść do tej jaskini, to bym zrobił fajny odcinek, że... Ale będzie taki odcinek. Więc, a jak nie chcecie go przegapić, no to zostawcie subskrypcję. No i ten odcinek to raczej będzie u mnie aktualizacja będzie chyba w wakacje w ogóle. Nie tak jak... No, ja mam trochę inaczej to później. Zawsze ta aktualizacja. Co tutaj jest takiego? Woda. Zalewa tą jaskinię. Hej, hej, hej. O, dobra, już nie zalewa. Ojcie, o dobra. I teraz... Co tu będzie? Jakaś woda. Patrzcie, glow squid. No, glow squid. Mamy glow insaki, fajnie. Okej, ale nie będziemy tutaj się zagłębiać. Tylko pójdziemy tam dalej. Nie będziemy tutaj pływać. Tylko w innym kierunku trochę pójdziemy tych jaskiń. Okej, gdzie jest? My przyszliśmy stamtąd, to idziemy tam. Tam, gdzie jeszcze nie byliśmy. O nie! Wystraszył mnie! A! Pomocy! A my nie mamy żadnych pochodni. Ale patrzcie! Dwa te. Zombie villagery. Sio.
Ale co to są za zombie villagery? Nie wiem. Już się nie dowiemy. Zjadłbym coś, no ale tego surowego mięsa to raczej nie. Nie no. Znam dobry sposób. Czekajcie, czy mamy tutaj węgiel? Nie mamy. A znam dobry sposób, jak zrobić, żeby jedzenie wróciło. To jest trochę... I punkty życia szybko. Patrzcie, wraca. Bo w ustawieniach tam, tylko że to trzeba w ustawieniach trochę tam porobić. Znaczy porobić, no to trzeba zmienić na pokojowy, tylko że to jest takie trochę... No ale jeżeli nie ma się innej możliwości... Czy tutaj możemy zjeść to mięsko, ale to tam... Czy my to chcemy jeść? Clipper! Sio, Clipper. O dobra, nie wybuch. No nie, wybuch. Zabiję, tylko że pochodnie się nam już kończą. Nie, tutaj nie możemy zabrać. Musimy skądś zabrać. Będzie trochę ciemniej, ale no trudno. Nie chcę, żeby tutaj... O nie, kolejny. Kolejny niedobry clipper. Chyba że nie będziemy może biegać, tylko sobie iść, bo wtedy punkty głodu nie będą tak ubywały. Wiecie co, nie mamy za bardzo pochodni. My tu wrócimy. Chyba że jest jakiś węgiel. Musimy iść po pochodnie do domku. Nie wyłączajcie nagrania, bo my tutaj wrócimy, tylko po pochodnie pójdziemy. Dobra, i możemy... Dobra, mam nadzieję, że nas tutaj nie spotka jakieś creepery. My stąd szliśmy. Czy tam jest wyjście? No jest chyba.
Idziemy do wyjścia. Okej. Możemy się teraz trochę podbudować. Dobra, i tutaj... Nie, spadłem. No przydałyby się te pochodnie, no musimy niestety iść. Ja chętnie bym tam poszedł. Znaczy pójdziemy, ale tylko po pochodnie musimy. Dobrze. Tu, o, jesteśmy już. Tylko że chyba jest noc na... Tam... No nie. Co to było? Widzieliście? Coś mnie uderzyło. Znowu. Co to? A nie, głodu nie mam. Czekajcie i teraz... Co? Co tak szybko było? Dobra. Nawet nie zobaczyłem. Patrzcie, tam są drabinki. Skończył się nam, ale jeszcze mamy budulca. To wypadnie? Nie wiem, czy to wypadło, czy nie. Gdzie to jest? Są te drabinki? Nie no, gdzieś tu muszą być. Tu. A ja sobie może to miejsce jakoś oznaczę. Że tutaj, o, tymi blokami, że tutaj są te drabinki.
I tu. Dobra, idziemy. Zostawcie łapkę w górę, bo mało ich mam pod odcinkiem. Bardzo mało ich jest. No i przez to mój YouTube nie promuje mojego filmu. I wtedy więcej osób będzie mogło go zobaczyć. Ciemno już się robi. Patrzcie, Enderman. Creeper. O, panda. Dobrze, ale my pójdziemy do domciu na chwilkę, na chwileczkę. Po pochodnie. O nie, nie ma żadnego węgla? Ani pochodni? O. A może gdzieś będzie? A może mam gdzieś jakieś zapasy? Sprawdzimy sobie. Może jest jakieś, co nie wykopałem po prostu. O, tutaj żelazo jest. O, patrzcie, tutaj są jakieś niewykopane surowce. Tutaj. Czy będzie tu węgiel? Nie ma. No niestety. Moi drodzy, obawiam się, że nie znajdziemy tego węgla. Słyszycie wieśniaka? A mnie może to papu? Nie wiem, co to może być. Czy to jest wieśniak? Musimy znaleźć ten węgiel. Zobaczycie, znajdziemy. Tylko chyba węgiel im wyżej, tym się chyba jest bardziej spotykany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale patrzcie, jak szybko punkty głodu mi ubyło. Już mam 3. No ja tutaj sobie bambusami przepalam.
No to jedzonko teraz musimy jeszcze sobie zjeść. Ja na takim świecie właśnie Craft, nie, Kingland, to on się nazywa. Zauważyłem, że właśnie strasznie szybko jedzonko ubywa, ale myślałem, że to dlatego, że tam trudny jest ten tryb. Ja tam grałem właściwie, bo później sobie już zmieniłem, bo poszłem do Netheru i tego nie wróciłem, że jest po prostu tryb tam teraz i strasznie, tylko że tam nie ma takiego problemu, bo ja tam mam dużo jedzonka. O, patrzcie, tutaj będzie jedzonko. Chlebki sobie zrobimy. No, tylko że obawiam się, że do tej jaskini nie wiem, czy wrócimy. A chciałbym pójść do tej mrocznej jaskini, czyli tam, gdzie jest Warden, tylko że niestety u mnie jeszcze nie ma. U was jest najprawdopodobniej. No chyba, że ktoś gra tak jak ja na Pocket Edition. Czyli to jest tryb na trybie takim na takim Minecrafcie, tylko że na komórki. Chodź, kurczaczku. Patrzcie, mamy kurczaczka. Masz jedzonko. Ej, ej, ej! Ej, widzieliście? No nieładnie, kurczaczku. Patrzcie, mamy kurczaczka. Tutaj jest bambus, bo pierwszą rzeczą, jaką podnieśliśmy na tym świecie, był bambus. Niestety to nie jest ten bambus, bo gdzieś się zgubił. Gdzieś go zapodziałem. Słyszycie? Utopiec. Tutaj jest. Są utopce, grasują. Może uda nam się zapolować i muszelki uzbieramy. Bo później przewodnie sobie będziemy z nich mogli zrobić, tylko jeszcze będziemy potrzebowali serca oceanów, a to jest właściwie najtrudniejsze do zdobycia. Te muszelki to nie są takie trudne. Niestety. Znaczy nie, no fajnie, że niestety, że ta serce oceanów jest takie trudne.
O, tutaj polowanie na utopce. Okej. Już mamy 3 te muszelki. Bo mamy chyba już dwie. Tak, a jeszcze tam w bazie jest jedna chyba. Bo fajnie byłoby mieć tą przewodnię. Patrzcie, tutaj jest taka jaskinia. Ale do tego to potrzebujemy miksturki oddychania pod wodą. Bo bez tego, no to niestety, ale no niech się pokażą jeszcze jakieś utopce z muszelkami. No, utopce, pokażcie się. Gdzie jesteście? No nie ma ich. Widzicie to? Szkoda. Tutaj są oceloty. Kiedyś można... Patrzcie, jak uciekają. Ja nie chcę ich. A to jest ta lama taka od wędrownego handlarza i obawiam się, że będę ją musiał, no niestety, ale ubić. No bo chcę mieć postronek. Bo farmę będziemy robić. Nie dzisiaj, ale później, jak do farmy mi się przyda. Nie wyleciał. Postronek z niej nie wyleciał, no. Co się stało? Miał wylecieć. O, papuszka. No patrzcie. Potrzebujemy jeszcze więcej, żeby ją oswoić. Jeszcze więcej nasionek. A ja tutaj planuję na tym świecie kompas potrzebujemy zrobić. I później wypłyniemy sobie gdzieś. Później jeszcze tu wrócimy. Kompas właśnie po to, żeby tutaj móc wrócić. Więc w dzisiejszym odcinku sobie jeszcze zrobimy kompas. O, to jest fajny, myślę, plan. A później wyruszymy w podróż.
Nie w tym odcinku, tylko może w następnym. Wypłyniemy sobie. Albo gdzieś pójdziemy i znajdziemy może jakiś nowy biom. Patrzcie, panda. Lubię te pandy. A w chińskiej wersji Minecrafta pandy już były od początku w ogóle. Tylko u nas, znaczy u nas tylko. W innych krajach. Ej, nie! Nie chciałem jej zabić. Nie no. Niechcący, chciałem zamknąć drzwi. A miałem miecz w ręce i ją niechcący trafiłem, no i szkoda. Dobra, robimy kompas. Kompas. Potrzebujemy żelaza, ale mamy żelazo. Tylko tak, mamy. Tylko sztabki trzeba. Musimy przerobić na sztabki, ale to nie jest żaden problem. To nie jest żaden problem. Aha, bambusów nie starczy. Musimy iść na zewnątrz i trochę ich wziąć. Okej. Patrzcie. Podniosły bambusy. Nie widziałem, że... Patrzcie, już chcą. Patrzcie, jak fajnie jedzą. Te są najfajniejsze, co tak fajnie jedzą. Taka fajna animacja. Ja kiedyś chciałem mieć pandę. I właśnie ją tak karmiłem tymi bambusami. Właśnie to była ta, co tak fajnie jadła. Tak fajne ma animację. Nie, nie ten pies. Dobra. I zrobimy sobie kompas.
A kompas będziemy wyruszać na wyprawę, to oj, przyda się nam. A przydałby mi się jeszcze set żelazny. Okej, jeszcze jedno żelazo. I będzie na kompas. Cyk i robimy kompas. Czy on działa? Sprawdzimy. Działa, myślę, ale na wszelki wypadek jeszcze sprawdzimy. Bo ja wiem, gdzie jest mój spawn. Czy on mnie tam zaprowadzi? Tak, wskazuje tam. Gdzie będzie teraz pokazywał? Tu. Okej, tu. Tu pokazuje, tu, tu. Tu prosto, prosto. No, tutaj jest jeszcze jakaś jaskinia. Tam, dalej mnie. O, tutaj chyba jest moje miejsce. No. No to w następnym odcinku wyruszymy sobie na wyprawę. Pa!